Witam serdecznie. Dzisiejszy odcinek darmowości, która nie jest darmowością, bo mamy do czynienia z wersją demo. Rzadko, rzadko u mnie takie rzeczy się pojawiają, ale ta, z uwagi na swą ciężarówkowatość, zwróciła mu uwagę. Ja już widziałem kiedyś, jak ktoś sobie grał, ale tak głośno się zachwycał, że no tak. I jakoś tak zapomniało mi się o tym, że chciałbym sobie w to pograć. Przyglądam się pojawianiu się gry, ała, ale od czasu mniej więcej, no bardzo mniej więcej kilku miesięcy jakoś nic się nie zmienia, nie ma żadnej wersji beta czy coś w tym rodzaju. Jak było demo, tak zostało demo. Uff, no trochę <laughs> ciężko się kieruje tym. Nie, może nie ciężko, ale nieporadnie. Dobra, tak. Ciężarówka załatana. Tu możemy się Q i E obracać. A nie ma co się za bardzo obracać, bo po zbliżeniu się do śluzy samo się wyprostuje. Ok. I tu chyba sztuczna grawitacja, te sprawy. Ok. Naładujmy kombinezon. No już się ładuje. Ok. I teraz co? No to lecimy. Tak. No, zajmij miejsce kierowcy. Zająłem. Spacja, żeby przyspieszyć. A, zaraz zobaczmy, czy może jest wersja polska albo coś w tym rodzaju. Audio. Nie, czasem w audio jest, czasem w game. Language. Oh. Mój system jest <laughs> po polsku, więc no niestety nie ma polskiej wersji póki co. Okej. No dobra. To lecimy.
Speed limit 150, bo kupa głazów. Obróćmy się trochę bardziej w stronę ekliptyki. Muzyka opcjonalnie. A może jednak nie, bo zaraz będzie ochrona kontentu i tak dalej, i tak dalej. Prędkość 80. Tu mamy aktywator wrót. Lecimy na Atlas Prime. Okej. O, już dolecieliśmy. Dobrze. Mamy też inny widok. No, można sobie obejrzeć ciężarówkę. Okej. Ale obsługiwać chyba ją trzeba ze środka. Wow. Nie wiem. <laughs> Hamujemy. Hamujemy.
Galactic B calling in from the DIV. Glad to see you finally made it.
Okej. Udało mi się.
We've already got a drop zone warmed up and waiting for you. So just head on over to the waypoint, detach your trailer in the designated area, and I'll make sure your payment gets processed ASAP.
Okej. Okej. Czyli lecimy. Wszystko jest na pełno. Paliwo jest na pełno. No jak dla mnie, pod warunkiem, że nie wymyślą twórcy gry jakichś wrogów i czegoś w tym rodzaju, tudzież jakichś takich innych utrudniaczy, jeżeli to będzie gra, no wiem, jeżeli będzie to gra z tych, które niektórzy ludzie twierdzą, łe, przecież to nudne. Okej. Tu mamy sygnalizację, że coś stoi nam na drodze. Trochę zwalniam sobie shiftem.
Okej. Zwalniam jeszcze bardziej. Czyżbym nie był cały w doku? No cóż, podejrzę, jak to tam wygląda. A nie, chyba jednak jeszcze nie jest całe w doku. Okej. Potwierdzam. Zostawiamy. Tu mamy lusterko takie. Okej, udało się. Continue. Aha. Zdaje się, że demo ograniczone jest tym, że nie można sobie zasejwować.
Great job. Payment should already be with you.
Okej, bo byłem już troszkę dalej w grze
But if you feel like spending some of that hard-earned cash, just head on over to Palmview Station. You'll find they've got supplies, a few jobs on the board, and the best home-cooked soya protein this side of Alpha Centauri.
i po uruchomieniu. Okej. Palm View Station. Lecimy zadokować.
Break for Barrow, break for Barrow. This is Red Eddie, cooking good out here.
This is Barrow. Go ahead. What can I do for you, mate?
I'm looking for info on the express gates. Last I heard, it was a parking lot out there.
Oh, now where in the galaxy you hear that? All clear out here as far as the eye can see.
Heard it from Dusty Bear, our own set of apple ears. All right, all right, you caught me.
Można lecieć też niewyznaczoną trasą, czyli cały kosmos jest mój, ale tam pełno kamieni, śmieci
Those sheriff instincts die hard, don't they, old bear?
Now, who you calling old, Ace?
i innych strasznych rzeczy.
You've been out here just as long as I've been. Listen to you two turkeys arguing again. You're hogging the channel.
Okej. CB Radio, okej.
Oh, it's just a coffee break, Eddie. Ain't no one out here with us anyway.
Hello, hello. Ej, break, break.
Whoa.
Sounds like the newcomer made it across from Onyx in one piece. A fresh-faced freelancer. Well, I'll be. You got a handle, pal?
Well, you'll need one if you're gonna be driving out here.
Okej.
We should call you Lucky Break. You know, on account of the Of our meeting?
Takie troszeczkę kowbojowato-bibowate, bibopowate, tak?
I'm pretty sure there's a tough break in 6 months. J. I reckon Lucky J could work. Lucky J it is, then.
Blimey, <laughs> feels like a big old trampoline with all this chatter.
Zdaje się, że nie można przyspieszać, kiedy się rozmawia.
Don't you have somewhere to be, Barrow?
I got a cold rig that's gotta go.
How convenient.
Shiny side up and the greasy side down, fellas.
Okej.
Will do. Mrs. Red Eddie down and gone.
Okej.
Big H, boys. Safe travels.
No, do widzenia. Lecimy. Tu jakieś ograniczenie prędkości zdaje się było, ale tym się nie przejmujemy zupełnie. Taki fajny feature w innych grach, a tutaj tego nie ma. Zegarek pojazdu nie pokazuje prawdziwej godziny. O, 85. Speed limit. Dokowanie. Więc dokuje się tyłem. <laughs> Tutaj mamy lusterko wsteczne. Oczywiście można zastosować do gry joypad i wtedy sądzę, że może być łatwiej. Aczkolwiek no pewien nie jestem, czy jest łatwiej. Czyli trzeba się najpierw zatrzymać, a dopiero później. Nie jestem pewien, czy celuję we właściwy dok. Chyba tak. Kąt, no może nie jest najlepszy, ale jest ok.
No i zaparkowane. Okej, okej. Wszystko pięknie. Teraz pracę. Jakie możemy wziąć sobie? Za 1000 dolca. A ta jest... Ha. Na tą samą odległość, a ta jest bardzo tania, za 300 dolarów. No nie. Dobra. Akceptujemy. I co dalej? Okej, tylko jeden kontrakt. No dobra, no i co teraz? Czy oni mi coś przyczepili już? A, wajcha. A, czyli stamtąd mamy pobrać. Dobra. 150 chyba mil na godzinę, tak? 270. Mam nadzieję, że z nikim się tu nie zderzę. No normalnie Euro Truck Simulator w kosmosie. Nie wiem, po co tor się pochyla. W końcu to jednak kosmos jest. O, low power. To chyba trzeba się zatrzymać. O, mało <laughs> brakowało. Nie, heater nie. To gdzie ja mam te baterie? Stój! Bo chciałbym wyjść z fotela.
Okej, to nie. Gdzie są moje baterie? Mikrostabilizator. Power cell. Oho. I gdzie ją mam? Znaczy, <clears throat> dobra. Nie powiem, co miałem na myśli. Klimat pan, no, ten generator. A gdzie mam? Przepraszam. O, tu mam te. Sypialnia. Core hatch. Maglock Power Hatch. Ok. Yes. A tą odłożę sobie. A nie wiem, skąd ją wziąłem. A dobra, tu. No i lecimy dalej, no bo nie bardzo wiem, czy o to chodziło. A może jeszcze, dobrze, może to chodzi o baterię tutaj. Okej. Nadal cienko. To może ta bateria jeszcze nie była taka zła. Ta jest słaba. Tak, a ta jest niesłaba. Okej. Dobra, leż sobie. Potem będę się czochrał, jakby to uporządkować. No i jak tam? No. Dobra, może być. Musi być. Musi móc być.
Nie bardzo wiem, co mam teraz zrobić. Czy tutaj... Purity Sector. A, poleciałem nie tam, gdzie trzeba. Trudno, lecimy na przełaj. Nie wiem, czy to się uda, ale... Wanny mam załadować. A, pierwsze, co mi się wyświetliło przed nosem i od razu poleciałem. No, lecąc na przełaj, to narażam się na... O. A po co mi sztuczna grawitacja, jak jestem przypięty? Uwaga, kamulce. Uwaga, więcej kamulców. Ale nie wiem, czy ja nie miałem tu gdzieś jakiegoś ładunku załadować, bo Purity Sector to jest... To są wrota skokowe. O, ho, ho. No dobra, trudno. Ta. Wow. Trochę chyba się za bardzo rozbrykałem.
Ping! A, takie coś mam też. No, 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 no. <laughs> Okej. Coś była mowa. Okej. Czy można jakoś strajfnąć się? O no! No co jest? Była mowa o tym. O, o, o. A, to w kilka statków możemy wlecieć, tak? Mhm. Dobrze, demo obejmuje tylko 3 awanse. Okej. Cargo. Widzę, gdzie jest cargo. W sumie gra aż się prosi o bycie grą VR. I trzeba by się przyjrzeć, czy czasem nie można jej w tym trybie uruchomić. Przydałoby się nabyć fuel cell, ale tu mogę sobie reklamę umieścić. O, chyba lecę za wysoko. Dobra, mniejsza. Wow, wow, o, o. Gdzie jest?
Gdzie jest w ogóle ten włącznik sztucznej grawitacji? O! No pięknie. <laughs> Dobra, nie chce mi się tego układać, mówiąc szczerze. Dobrze, ale powiem tak, no myślę, że będę obserwował tą grę. A, puknęła i zepsuła się. No dobra, wszystko pospadało i wylądowało mi na karczychu. No tak, ale nie będziemy tego układać. Dobrze, kończymy sobie odcinek. Chyba na tą okazję, albo nie, nie będę tworzył na tą okazję żadnych playlist, po prostu włożę to do różności jednorazowych i tyle. Bo nie planuję jakiegoś wielkiego przeglądu dem, bo nie bardzo lubię w dema grać, choćby właśnie dlatego, że są w ten czy inny sposób ograniczone. To co prawda nie jest ograniczone aż tak bardzo złośliwie, ale na przykład dema, w które można grać tylko pół godziny, to nie dla mnie. Ja nie jestem szybkim człowiekiem, zresztą. <laughs> No dobra, mniejsza z tym. Ja będę się przyglądał i no, jeżeli lubicie gry takie jak ja, to też chyba warto się poprzyglądać, umieścić na jakimś wishliście czy coś w tym rodzaju. No cóż, w tym odcinku to będzie wszystko i do zobaczenia.